I siemano, witajcie widzowie, z tej strony oczywiście Zenxis i dzisiaj witam was na, na pierwszym Q and A na tym kanale. To taki będzie jak, jakby Q and A, bo dzisiaj będę wam mówił takie pytanka, które pewnie byście mi zadali na, o nagrywaniu, kiedy będą odcinki, no i tym podobnym, takie no pitu, pitu, trele, lele, lata, tata, no i tym podobne. No jednak wiecie, czasami tak trzeba. A ja wam powiem tak, ja jakąś jedną taką smutną rzecz muszę wam, muszę wam wyznać. Jakby no nie mam czasu czasami nagrywanie odcinków, więc docencie to, że teraz dla was nagrywam i zostawcie pod tym odcinkiem łapkę w górę i sub z dzwoneczkiem. A jak już to zrobiliście, to ja was już, już zapraszam do oglądania. No to widzowie tak, pierwsze pytanie pewnie to dlaczego nie ma odcinków? Odcinków nie ma dlatego, ponieważ ja na tygodniu teraz, odkąd się szkoła zaczęła, nie mam czasu, a po drugie, yy, gdybym nawet miał czas, to jakby ten... Szwankują mi, szwankuje mi ogólnie komputer. Dzisiaj mi się go udało naprawić, więc już teraz tak, tak już teraz będę wam mówił rozkłady tych odcinków, zaraz wam powiem. Ale jakby ten, no odcinki się teraz już tak powinny pojawiać regularnie nawet. Że nie za często, nie, nie za rzadko, tak od czasu do czasu. Czyli też dobrze i też źle. Dla niektórych. Dla mnie troszeczkę dobrze, będę miała też więcej czasu na montowanie, ale gorzej jest też może nawet dla was, bo jakby... I też, jak troszeczkę jest mniej odcinków, jednak wiem, że może być wam troszeczkę przykro z tego powodu. Ja ten kanał stworzyłem tak z całej... Okej, to zaraz będzie w kolejnym pytaniu, dlaczego jest kanał. Ale tak, ym... jeśli chodzi o, o te filmy, to się powinny pojawiać teraz regularnie, już wam mówię. Tak. To, to powinny się pojawiać one w, w, w takiej kolejności, czyli ym, w środę i w piątki o szesnastej trzydzieści, a w, a w niedzielę i w poniedziałki też powinien być, być czasami jakiś special. Zobaczymy, jak się uda, zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy w ogóle, jak mi się powiedzie w życiu. Jakby no, że mi się dobrze powodzi w życiu, ale w szkole czasami, jak wiecie, no trzeba mieć nerwy ze stali, żeby wytrzymać. No i ogólnie tak, um, odcinki... Tak, to... Tak, to jakby jak na razie tyle z odcinków. Ja już widzowie przechodzę do kolejnego pytania. A kolejne pytanie, widzowie, to... Mm, czy będziesz nagrywał Minecrafta? Minecrafta oczywiście, że będę nagrywał, tylko jak na razie jeszcze nie wiem, bo mam lekkiego crasha gry, a więc jakby ten, no. Minecrafta na pewno za zacznę nagrywać, ale na pewno nie w tym momencie, bo mam lekkiego crasha gry w Minecrafcie. Więc o tyle jest, jest gorsze to, że jak na razie Minecrafta nie będę mógł nagrywać.
Ale mogę was pocieszyć Among Usem i Fortnite. W ogóle Among Us powinien za niedługo wejść. No to będzie się działo na kanale. A i ogólnie yy, ten. Jeszcze teraz prosiłbym was o, o subskrypcję kanału. Oczywiście wiem, że, że już wcześniej o niej mówiłem, ale i tak, tak bym was o to bardzo ładnie poprosił. Z góry dziękuję. Ale tak. Wracając do Minecrafta. Minecraft się pojawi, czyli Twilight Forest, Lubelska Wyżyna. Oczywiście Lubelska, no bo jednak wiecie dlaczego. Albo i nie wiecie? Nie wiem, ja myślę, że wy wiecie. Jakby ten, no. Yy, będzie Lubelska Wyżyna i tym podobne takie serwery. O. M K. Jakby ten. To jest z Minecrafta wszystko. Przechodzimy do kolejnego pytanka. A kolej-, kolejne pytanko też brzmi: dlaczego za-, zacząłeś nagrywać na YouTubie? Ogólnie na YouTubie zacząłem nagrywać tak z pasji. Ja sobie dwa lata temu pomyślałem, hmm, ciekawe, ciekawe by było i ciekawe by było mieć kanał. No i proszę, teraz od razu już mam kanał. Pyk. Ale, na, ale, ale żeby go mieć, muszę z czegoś nagrywać. To muszę mieć dobrą nagry-, to muszę mieć dobrą nagrywarkę. Nagrywarka jest. No i teraz jeszcze mikrofon. Kwestia mikrofonu to była o tyle lepsza, znaczy albo lepsza, albo gorsza, że jak się, że jak masz mikrofon, to musisz go dostosować. Ja swojego nie zdążyłem dostosować i jest tyle gorzej teraz, że mi gorzej działa. Jak to pewnie teraz czasami słychać. No i jakby ten. Ogólnie to z nagrywaniem na YouTube'a jest o tyle lepiej też teraz, że mogę się cieszyć z tego, co robię. Moją taką jakby pracą. To jest taka jakby dla mnie praca. Zabawa. No wiecie, no wiecie pewnie, o co mi chodzi. To jest taka jakby praca i zabawa w jednym, że, że tutaj musisz jednak tak harować ciężko nawet, żeby coś osiągnąć, ale potem jak już to zrobisz, to się cieszysz, że ci, że ci wyszło i że, i że masz z tego sukces. No i jakby to się bardzo przydaje w życiu, takie, takie coś. No. Ale ogólnie z YouTube'em to, to mój pierwszy kanał, oczywiście już nie szukajcie go nawet, już go nie ma na YouTubie, nazywał się Zenek Games. Tak tam próbowałem <laughs> wiele rzeczy ponagrywać. Spytacie pewnie, czemu Zenek, jakby sam nie wiem. Po prostu jakoś mi się zachciało nazwać Zenek Games. Ogólnie moje drugie imię to, moje drugie imię to jest Zenek, więc jakby też można tak powiedzieć. To jest nasz? Nie, to nie jest nasz. Aha. Jakby, no, jest wszystko koks, że mogę ogólnie też nawet dla was nagrywać, dla innych nagrywać. Już mam z tego w ogóle tyle szczęścia i radości. Nawet teraz już dobiłem piętnaście subów, więc wam bardzo dziękuję, widzowie, za to. I już przechodzimy do kolejnego pytanka.
A kolejne pytanko brzmi. Mm. Kolejne pytanko brzmi. Jaki masz sprzęt? Jakby sprzęt to mam taki normalny laptop ogólnie i tym podobne. To nie jest takie, że ja mam taki wyróżniony o wow czy coś takiego, tylko taki komputer. Nawet nie za, nawet nie za dobry, ale przynajmniej szczerze go mam. Mikrofon też może być. Nie najgorszy. I też się bardzo przydają moje słuchawki. Oczywiście słuchawki od bardzo popularnej firmy. firmy. I nie mówię tutaj o Genesis. A nie, znaczy, że nie mówię tutaj o... Kurde, już wam zdradziłem tą nazwę. Chciałem, żebyście napisali w komentarzach, od jakiej firmy mam słuchawki, żebyście zgadli. Ale kurde, nie udało mi się. To dobra, co nie? Że ja jakby ten... Mm, że ja nie mam słuchawek od SteelSeries, za dużo mnie kosztowały, ale mam słuchawki od Genesis. Takie słuchawki sobie kupiłem na moją urodzinę i ogólnie teraz y, mogę się z nich cieszyć bardzo. Jakby, że ja je już mam od bardzo długiego czasu. Jakby ten, y, bardzo dobrze się sprawują w swojej pracy, czyli jakby w wielu rzeczach, w <laughs> wielu rzeczach. Biorę je do wielu rzeczy, te słuchaweczki. I jakby, no ten. Są, są bardzo przydatne podczas gamingu, na wyjazdy różne i tym podobne. A, y, a i oczywiście też się przydają do wielu różnych już zasadniczych spraw, czyli jak do słuchania muzyki podczas długiej, długiej jazdy czy tym podobnych. No i to jakby są mi, są mi zastosowania. Klawiaturę też mam od Genesis, której oczywiście nie słychać, bo jakby klawiaturki jak na razie nie mam w użyciu. To jest taka, mam taką inną też. Ale klawiaturka jest i nadal będzie, więc się nie, więc się nie martwcie. W, w jakimś odcinku wam ją na pewno pokażę. A teraz ogólnie... Teraz ogólnie ja też yy, bardzo chciałbym wam, wam jakoś pokazać mój nowy mikrofon, który za niedługo dostanę. Więc yy, wy, wyczekujcie, wy, wyczekujcie odcinka, w którym wam będę jakby pokazywał głośność tego mikrofonu i tym podobne. I ogólnie tak, to jest cały sprzęcik, lecimy do kolejnego pytanka. Czy będziesz robił vlogi? No to vlog już jest zrobiony. I vlogu chyba nie będę robił za często. I ja, jak, jak na to tak popatrzeć z innej strony, vlogi to nie jest jakby moja bajka. Tylko jakby ja wolę jechać w takie gry różne, takie poradniki nawet, a, takie poradniki nawet i, i wiele innych rzeczy.
Ale najbardziej to mi się teraz podoba Minecraft i Fortnite. Minecraft to jest moja jakby pierwsza gra, którą w ogóle dostałem, pierwsza gra komputerowa. Fortnite to jest też taka dobra gra. To jest gra, którą dostałem w wakacje. Znaczy ją sobie zainstalowałem, ale ja, ja to mówię dostałem. I jakby ten. No Fortnite to jest moja też taka dobra gra. Zacząłem grać w sezonie trzecim. A nie wiem, kiedy skończę. Nie, jakby, o. Miktini, jak coś, to ja teraz, ja, ja, ja teraz, ja nagrałam vloga jak coś. Dobrze, dzień dobry. Yy, a po, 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 poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. I widzowie jakby też y, dzie- dzięki Miktinowi jest też jakby teraz tak, tak chciałem szybko powiedzieć, jeszcze do wcześniejszego pytanka, że, że dzięki Miktinowi powstał ten pierwszy odcinek na kanale, bo jakby, jakby dzięki niemu, jakby, bo to, bo to był mój pierwszy taki kolega, przyjaciel, z którym nagrałem jakikolwiek odcinek i ten odcinek ogólnie wyszedł. Więc ja się tak bardzo cieszę, że on jest, że, że Miktin jest nadal ze mną i że mnie będzie nadal wspierał w tej pracy na YouTubie. A teraz widzowie, a teraz widzowie przechodzimy do kolejnego pytanka. Ogólnie kolejne pytanko to czy będziesz nagrywał z, z jakimiś youtuberami? Raczej nie, jak na razie, bo y, moja pasja to, to jak na razie tylko nagrywanie samo. Nic więcej. Nic takiego wielkiego. Więc jakby ten. Nie, nie będę jak na razie próbował dzwonić do, do żadnych youtuberów, których nawet nie znam, <laughs> nawet ich numeru, ale ogólnie nie będę w ogóle nawet w komentarzach u nich pisał, czy mogę z wami zagrać, czy mogę z wami zagrać, coś takiego, bo to było u mnie w ogóle bez sensu. Ja jak na razie wolę po prostu sam rozwijać swój kanał, oczywiście z moimi kolegami i przyjaciółmi, też żeby, żeby podkreślić to przyjaciółmi. Siema. Jakby, no, kanał się bardzo dobrze rozwija, jest, jest wszystko ogólnie git. Jeszcze jakby kanał jest świetny, to wam powiem. O, o czymś takim naprawdę już kiedyś marzyłam. To się jeszcze nigdy nie spełniło, ale chciałem, żeby się spełniło. No i proszę, kanał jest świetny. No to widzowie, przechodzimy do kolejnego pytanka. Jakby tak, widzowie. Mm, ja nie wiem, czy są jeszcze jakieś kolejne pytanka, ale tak, no ogólnie mm, tak, jak już teraz usłyszeliście wiele rzeczy o moim kanale. Teraz pewnie. Niektóre rzeczy są dobre, niektóre złe. Ale większość jest ogólnie dobrych. Jakby te, że zyskałem taką popularność, że mogę, że mogę coś takiego dla was nagrać. Nawet. I ja marzyłem o, o takich widzach.
Też, którzy mnie będą oglądali, słuchali na odcinkach. A, a i w ogóle jeszcze tak, y, jeśli chodzi o pierwszego live'a, to nie wiem, kiedy on będzie. To muszę jeszcze zobaczyć w swoim grafiku. Ale na pewno za niedługo się pojawi, więc, nie, więc wyczekujcie widzowie live'a. I jakby ten, no chyba to tyle z dzisiejszego Q and A. Ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do dobrego dzionka, no i cześć! A i widzowie, sobie jeszcze przypomniałem jeszcze jedno pytanie, na czym montuję? Ogólnie to tak, dźwięk nagrywam na Adobe Audition. Jakby ja, ja mam cały pakiet Adobe licencyjnie, po, polecam, link w opisie do, do, do zakupienia. Jakby ogólnie ten. Mm, yy, ja sobie zakupiłem Adobe Creative Cloud. Już go mam. Tam mam wszystkie aplikacje. I tak, w ty-, ja używam jak na razie Premiere Pro, After Effects, Audition i Photoshopa. Photoshop jest do miniaturek oczywiście, żeby się nikt potem nie pomylił, że używam Photoshopa do montażu zdjęć innych. I na razie to ja używam po prostu Photoshopa tak, tak zabawnie. Tak, dla czystej zabawy i tym podobne. Oczywiście tak, tam też miniaturki montuję i tym podobne. Mm. I po części... Z, znaczy ja tam miniaturki montuję. Jak, jakby, że ja tam miniaturki robię, w tym sensie. Mm, normalnie to ja robiłem w-, na takiej stronie jak photopea kropka com, tam też macie link w opisie. I jakby ten, no. Yy, tak, ym, ogólnie to ja mam wiele jeszcze takich rzeczy do wyjaśnienia dla was. A, tutaj. Jakby no, mm, mam jeszcze wiele takich rzeczy, których nie wiem, czy chcę mówić. Ale ja wam powiem tak, polecam pakiet Adobe, wszystko jest ko-, koza-, koza-, kozackie jest naprawdę. Od, od razu, od razu mówię, że jest super. I ogólnie ten, ym, jakby to chyba już na tyle. Ja się z wami żegnam już po raz drugi. Życzę wam dobrego dzionka, no i cześć.
Fearless.